Jako dziecko naprawdę bardzo, bardzo uwielbiałam bawić się klockami Lego, ale dopiero jako osoba dorosła zrozumiałam, że te klocki można naprawdę świetnie wykorzystać w edukacji. Trzy powody, dlaczego warto wykorzystywać klocki Lego w edukacji. Rozwijają kreatywność i wyobraźnię. Uczniowie, pracując w grupach, tworzą różne projekty. Czasami naprawdę jestem pełna podziwu, jaką kreatywnością potrafią się wykazać uczniowie. Uczenie się przez działanie. Myślę, że najwięcej uczniowie zapamiętają, jeśli coś zrobią, jeżeli będą działać. I to nawet nie jest moja opinia, ale tak mówią badania z takiej pięknej dziedziny, jaką jest neurodydaktyka. Rozwijanie współpracy i komunikacji. Niejednokrotnie tworząc z klocków Lego współpracujemy razem w grupie. Zdarzają się konflikty, które trzeba rozwiązywać, ale to jest właśnie taka przestrzeń, by uczniowie uczyli się takich ważnych umiejętności, ważnych w XXI wieku, jak współpraca i komunikacja.